Detektyw Sasaki to kolejna, a dokładnie już sześćdziesiąta jednotomówka Waneko. Bardzo spodobała mi się jej klimatyczna okładka i tematyka, czyli kryminał, więc postanowiłam ją przeczytać. Kotoha Minemori to śliczna, młoda dziewczyna, która postanowiła zostać detektywem. Jej wyobrażenia o pracy zderzają się jednak z rzeczywistością, kiedy zamiast typowej pracy detektywa otrzymuje od nowego szefa propozycję nie do odrzucenia, a jest nią praca w biurze wewnętrznym. Ale nie będzie tam nudno. Oj nie, to nie jest robota papierkowa. Poznaje ona tam swoją jedyną współpracowniczkę, a zarazem szefową, detektyw Renę Sasaki. Celem biura wewnętrznego jest tropienie i oczyszczanie środowiska z nieuczciwych agencji detektywistycznych i detektywów. Jak można się domyślić, panie z biura wewnętrznego nie są lubiane w środowisku skorumpowanych kolegów i koleżanek po fachu. Co więcej, czasem narażają się nawet całym agencjom, którym przeszkadzają w nieuczciwym zdobywaniu zysków. A sprawy te zaczynają się od małych oszustw na pojedynczych osobach do sporych przekrętów. Panie nie tylko tropią takie sprawy, ale i nieraz walczą o swoje życie, bo jak wiadomo, niektórzy zrobią wszystko dla pieniędzy. W trakcie odkryjemy też przeszłość Sasaki i dowiemy się, co skłoniło ją właśnie do takiej pracy. I to w sumie jest najciekawsze w tej mandze, ponieważ sprawa z przeszłości dziewczyny jest związana z tym, co teraz robi, ale i z morderstwem. W mandze nie brakuje akcji, pościgów i przemocy. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to grubość tomiku. To niby jednotomówka, ale manga w oryginale ma dwa tomy, więc to taka gruba jednotomówka. Format jest powiększony. Niestety w mandze nie ma kolorowych stron, a szkoda, bo drugi tom też miał piękną okładkę. Pod obwolutą nie ma nic ciekawego. Kreska jest bardzo ładna i dynamiczna. Nie ma tu zbyt wielu teł, ale nie przeszkadza to, bo manga bardziej skupia się na ludziach i ich emocjach. Manga momentami jest dość mroczna. Przyznam jednak, że tak do około jednej trzeciej mangi troszkę się nudziłam, ale później akcja była tak wciągająca, że musiałam doczytać tomik od razu do końca. A nieraz robię sobie przerwy czytając, a już szczególnie przy takich grubaskach. Czy polecam? Jak najbardziej tak. Jeśli lubicie kryminały, zagadki, to manga powinna się Wam spodobać. Jest to raczej tytuł dla starszego czytelnika. Ja bym polecała tak od piętnastu szesnastu lat. Młodszym osobom tytuł może się nie spodobać lub je znudzić. Dziękuję wydawnictwu Waneko za przesłanie tej mangi do recenzji. A Wy znacie tą mangę? Czytaliście ją? Czy może nie lubicie kryminałów? Napiszcie w komentarzach. Pozdrawiam, cześć!